Siemanko. Kolejne wykopki. Dzisiaj ciemno, czyli poszukiwania nocne. Jest ze mną Ania.
Hello, siemaneczko.
Wybieramy się na plażę. Po ostatnim wypadzie stwierdziliśmy, że warto pochodzić, popatrzeć, może akurat gdzieś tam coś podmyło. Ostatnim razem trochę nazbieraliśmy tych euraczy, także może coś się uda dzisiaj znaleźć, może coś więcej oprócz monetek, może coś z biżuterii. Nigdy nie wiadomo. Zobaczymy. Pochodzimy, zobaczymy, przekonamy się. Tyle tytułem wstępu. Zapraszam do oglądania.
Nie śpiesz po oczach.
Jest Ania. Ania trafiła pierwszego fanta.
5 centów.
O, gruba waluta. <laughs> 5 centów. No ale dobre i to, bo kurde na razie to się nie zapowiada za ciekawie. Widać, że świeżo zgubione, bo nawet nie zaczęło korodować. Ale mówię, nie zapowiada się ciekawie, bo jest kurde płasko, nic nie widać, żeby gdzieś wymyło jakąś dziurę. Zobaczymy, no przejdziemy się jeszcze kawałek w tej i we w te i być może będziemy zmieniać miejscówkę, bo mówię, na razie szału nie ma. Przeszliśmy kurde dobre, ja wiem, z 300 metrów albo i lepiej i po jednym sygnale wykopaliśmy dopiero. Ja miałem folijkę taką od wina, a Ania te 5 centów. Słuchajcie, ja wydarłem do przodu. Idę, idę bez żadnych sygnałów. Już dobre byłem <laughs> z 200 metrów z przodu. Ania została. Odwracam się, patrzę, ona gdzieś tam coś z tyłu kopie. No i wróciłem się. Mówi, że ma biżuterię.
Uważaj, bo to w strzępach.
Co to jest? Kurde, co to jest? A, to był chyba jakiś taki kolczyk z jakąś nitką powiązany.
Kolczyk. Ale no czemu nitka? A nitka to jest, nie jest, to jest nitka nierybacka może.
To takie no...
A nie, tu między te są nitki.
Nie, to jest jakieś takie plecionka. No ale jest w strzępach kolczyk ma, ale z poświęceniem takim poszła umyć i do gumowców nalała wody. <laughs> Kurde.
Nie śmiej się.
<laughs> Będziesz chodzić teraz, to dopiero początek poszukiwań. Cała mokro, o, proszę.
Woda chlapnęła.
<laughs> Tobie to nie ten, nie przeciwdeszczową kurtkę, tylko trzeba skafander nurka kupić. <laughs>
Ja ci się pośmieję.
No ale jest biżuteria, jest zadowolona, jest mokra, zadowolona.
<laughs> Tak, zobaczymy.
No.
A jutro będę przeziębiona. <laughs>
Tak, i komplet będziesz miała.
Tak.
<laughs> Zmieniliśmy miejscówkę jednak, bo tam kurde nic nie było. Godzina ponad łażenia i może ja wykopałem ze 3 sygnały. Ania to nawet nie wiem, ale szału nie było.
Ja? Dwa tam.
No, a teraz zmieniliśmy na miejscówkę tam, gdzie byliśmy ostatnim razem. No i Ania goli fanty.
Szukaliśmy tego.
Widać, że ktoś chodził, bo są ślady. Jak ciągnął szpadel, dołki.
No. Spadala, ja tu 50 centów znalazłam.
A Ania w miejscu, gdzie było ciągnięte szpadlem, znalazła 50 centów. I teraz co? Euracza?
Euracza.
O, proszę, jak nazbierała.
O.
A dopiero zaczęliśmy. Może, nie wiem, z 15-20 minut jesteśmy.
No to już mam 2 euro 10. No już nie liczę tych.
No. Także super, pochodzimy tutaj, pokręcimy się. To była dobra decyzja zmienić miejscówkę. Patrzcie, miałem sygnał, kurde, i leży na wierzchu. <laughs> Chciałem się włączyć, żeby nagrać, a tu jeden euracz na samym wierzchu wypłukany, albo może ktoś zgubił z poszukiwaczy, no bo stan nie wygląda na nowy, już trochę to poleżało. Ale jest moja pierwsza znajdka dzisiaj. Także spoko, może coś jeszcze wpadnie. Wydaje mi się, że mam dwa sygnały. Czekajcie, odsunę się to. Tak, tu jest coś jedno, głębsze, a tu jest coś na wierzchu. Dobra, kopniemy sobie na żywo. Zobaczymy. Dobra, ten jest tam kopnięty, a ten drugi gdzieś tutaj. No, ten jest głębszy, więc to może trochę potrwać. No, zobaczymy. A nie, jednak nie. Dobra, ten coś przerywa. No to może być, kurde, jakieś centy żelazne albo kapsel, tak jest. Mamy kapsla, a tu co to? Kolczyk, o proszę. Udało się na żywo biżuterię wykopać. Czekajcie, już go trochę przetrę. Co prawda miedziucha, badziew, ale jest biżuteria. No to jest gitara. <laughs> O kurde, ale mi <laughs> serce zabiło. Patrzcie, co tam leży. <laughs> Ja pierdzielę. Patrzcie, jaka kolumbryna. <laughs> O kurde. Ale to stawiam na nierdzewkę chyba, bo kurde, bo taki jakiś harczący dźwięk był. Chociaż może być też srebro. Ale jakoś to słabo na ten, za słabo biło mi na srebro.
Dobra.
Taki kurde, myślałem, że kapsla kopię. Ale jest sygnet, ja pierniczę.
Czekaj. Kuba, podwinąłeś mi go. <laughs>
<laughs> Pokaż. No kurde, wagowo nie jest jakiś taki za szczególny, chociaż też nie jest lekki.
Ja tędy miałam iść. Leciutki, co?
Kurde, nawet nie ma gdzie go przemyć.
Ale patrzcie, jaki kawał z tego pierścienia.
Daj, przemyję go. Przemyć go?
Kurde, może być...
Co?
Może być srebro. Nie. Nowe 25, co to znaczy? Ktoś może wie? Czekajcie, bo wam tak pokazuję. Coś tam w środku ma.
Daj, przemyję w wodzie i się włączysz jeszcze raz. Dawaj.
Nowe 25. Ale są punce pod spodem, patrz. Kurde, to może być srebro.
Chyba. Daj, idę wodę przemyję.
925, jest, widzę. Jest srebro, ale jakie kurde lapsior, ja pierdzielę. <laughs>
Zginął mi.
Kurde, ale taki sygnał, powiem ci, że kurde skaszaniony, myślałem, że będzie jakiś kapsel, kurde.
Fajnie.
Ja pierniczę, ale jest, no, opłacało się, ale jak...
Widzisz? Opłacało się zmienić miejscówę.
Kurde, ale ktoś miał palucha <laughs> wielkiego. Aż, no nie mogę się nadziwić. Taki kawał srebra. No jest, jest, czuć wagę. <laughs> Kurde, no nie mogę wam nagrać mojej reakcji, mojej gęby paskudnej, bo kurde, banan jest na pewno, ale nic tu nie widać, jest tak ciemno. O kurczę. <laughs> Ja pierdzielę, jakie kurde bydle wielkie. Super. <laughs> Dobra, mam tu coś. O patrz, jaki dublet, kurde. <laughs> Widziałem betoniarę, bo mam w ręce, a teraz patrzę, kurde, a tu drugie. <laughs> Komplet, dwa samochodziki wyszły z jednego dołka, kurde. Nawet nie widziałem. Widziałem na początku tylko ten żółty. Dwa autka. Dwa autka. No, betoniara i nie wiem co to, Audi TT czy coś takiego. No, a wracając do tego pierścienia, później sobie przemiotłem jeszcze cewką nad tym dołkiem, z którego wyszedł. No i był dźwięk żelaza, jakiś harczący, może gwóźdź jakiś, może coś takiego. Dlatego taki kurde dziadowski sygnał dawał. Także widać, że nawet i kurde na plaży może się zdarzyć, że leżą dwa jakieś kurde przedmioty obok siebie. Chociażby tutaj na przykład, nie? Dwa samochodziki, a tam jakiś gwóźdź i pierścień. <laughs> Kto by się spodziewał, no. Patrzcie, tutaj były te autka, a tu mam jeszcze jeden taki sygnał trochę rozciągnięty. Trochę podobnie brzmiały te samochodziki, także spróbujemy sobie może kopnąć na żywo. Może będzie jeszcze trzeci. Już trochę w żelazo przechodzi.
Tak, kurde. Tu bardziej z tej strony. No jednak chyba nie samochodzik, jakieś żelastwo. Co to? O kurde, ale nakrętka się trafiła? Jak kolejowa, kurde.
Ja mam na wierzchu
Co ty gadasz? Ania mówi, że nad wierzchu znalazła właśnie 2 euro. Gdzie ty jesteś? Widać cię tam?
Kurwa, mać, bo słabo widzę.
Ania woła, że ma rączkę z brylantem. Pokaż. Faktycznie jakaś rączka.
Widzisz, to jest rączka, <laughs> a tu masz z perłą.
Z perłą. Ty to kurde... Nie, chyba trochę za lekkie. Ale wygląda ładnie.
No.
Ale to za lekkie, żeby to było coś lepszego. Nie widzę tu nic. Trzeba by dobrze oczyścić. Dobra, zobaczymy w domu. Dobra, mam tu ładny sygnał, słuchajcie. Coś jest na wierzchu. Będzie pewnie monetka. O, już widzę. A, jest 10 cencików. No to już mam w sumie chyba euro 90. A Ania mówi, że ma około 10 euro, także ona wygrywa ze mną te zawody, jeśli chodzi o pieniądze. <laughs> Tam impreza, na maksa jest impreza. <laughs> Tam impreza. Tam czerwone światełka. <laughs> Bawią się. I co wyszło?
Pierścionek.
No nie mówię, że jeszcze złoty, kurde. <laughs>
No to o mój.
No mój. Miała sygnał, zastanawiała się kopać, nie kopać, kopać, nie kopać i poszło. Ja mówię, poczekaj, ja wrócę, zobaczę. Kurde, <laughs> kopnąłem i patrz co jest. Ja pierniczę. <laughs> Ale to mi się wydaje, że to będzie raczej badziew.
Nie, bardziej.
Chociaż nie wiem. Czekaj, muszę rękawiczkę ściągnąć, bo w rękawiczce to tego na pewno nie wyczuję. Powagi. Powagi sytuacji, pokaż. No kurde, powiem ci, że nie jest jakiś mega ciężki, ale też
No tak mi przyburczał na ten i widzisz. I na to trzeba kopać.
no,
70 coś pokazywała, a później 02, 03.
Ale nie, tu chyba widzę, że to jednak jest badziew.
No to masz z tego badziewa.
Bo tutaj na te narożniki takie wytarte są na ten.
I się chodziło jedno koło drugiego.
No, odpuściak, no ale jest pierścionek.
No, no jest.
<laughs> O.
I się chodziło przecież tu jedno przy drugim. Chodziliśmy w jedno i w drugie i zobacz.
No widzisz, chodziliśmy, chodziliśmy i gdzieś się pominęło i tyle, nie?
Gdzieś się no. No dobra.
Kurde, już myślałem, że będę miał jakiś grubszy nominał, bo tak ładnie biło. A tu trafia się, kurde, guzik jakiś chyba. No, dokładnie, guziczek. Dobra, mam kolejny jakiś fajny sygnał. Nie wiem, czy to... Myślałem, że coś widzę już. Co to? No, jakieś kurde badziewie. No, nie zawsze są fanty. Czasem jest i badziewie. Kurde, mam monetkę. Ale chyba coś niewspółczesnego. O nie, to nie monetka. <laughs> Żeton na myjnie. Kurde, już myślałem, że coś ciekawszego, a to tylko żeton na myjnie. Proszę, gdzieś tu widziałem karłasz. Gdzie ten karłasz? No, pokaż się karłasz. Jest. Nie no, tą chwilę to trzeba uwiecznić. <laughs> Jest moja pierwsza dwójeczka dzisiaj. Kurde, zajechana jak trampki Bolka, kurde. Ja pierdzielę. To dwójka chociaż, czy nie? Nie no, po wielkości stawiam, że dwójka. Tak, na bank dwójeczka. <laughs> No jest, jest, kurde. <laughs> W końcu. No, mamy podsumowanie, kurde, trochę tego wyszło. To są Ani po prawej. Nazbierała 13,30 czy tam, czy 80. Coś takiego.
13,80.
No, do tego ten kolczyk, co się rozleciał.
I zgubiło.
Łapka z perłą. To jakaś, nie wiem, spinka do kurde, do wsówka albo spinka do krawata, nie wiem co to.
Wsówka. Wsówka. Nie, wsówka do włosów.
Wsówka, no i samochodzik.
No.
A u mnie betoniara sportowy. Dodatkowo w monetach mam 6,60. Kolczyk ten tutaj, co Ania go opuściła, ale to nie jest złoto, a jakby było złoto, to by se pluła w brodę. <laughs> No i ten tu, kurde, gigant. Ja pierniczę, no fant wypadł, mój przynajmniej. Jest niezły, chyba se zacznę, <laughs> chyba se go będę nosił.
Ty tyle masz tych fantów u siebie w tym, żebyś chyba musiał codziennie nosić innego.
No.
Po każdym jednego złotego.
Pięknie. No i co? Słuchajcie, wypad całkowicie udany. Na szczęście zmieniliśmy miejscówkę, bo inaczej by było słabo. Ale tutaj powychodziło. No i ten kurde tutaj <laughs> pierścień zrobił mi dzień. Także Micha się cieszy. No i lecimy do domu trochę pospać, kurde.
Tak. Micha się cieszy.
Zmęczony jestem jak pierun, ledwo na nogach stoję, kurde, tak się nałaziłem. Ale to jest pozytywne zmęczenie.
No bo ty miałeś pierwsze zmiany. Krótko spałeś.
Dobra, nie przedłużam. Co? Jak się podobało, łapki w górę.
Widzimy się.
Mile widziane subskrypcje, komentarze. I co? Widzimy się w następnym odcinku.
Bye!
Pa!